Hej! <laughs> Tak! Przemogłam się! Zjechałam w tunelu! Ale już nigdy więcej tego nie zrobię. To było najgorsze dziesięć sekund mojego życia i szczęśliwa bransoletka zaczepiła się przy wylocie. O, co wy? Czemu się tak smucicie? Jasne, bardzo mi miło, ale wyluska. Fuks bransoletka to tylko zwykły zabobon.
Przepuściliśmy osiemset dolarów, a mama i tata nic nie wiedzą.
A pech już się zaczyna. Przepraszam, że cię zgubiłam, bransoletko!
Dzieciaki!
O, o, już idą rodzice.
Jest coraz gorzej. Czekaj, bransoletko, już idę po ciebie!
Przestań gadać do bransoletki. Musimy rozkminić, co z tym długiem, zanim się dowiedzą. Grajcie luz.
To był najlepszy dzień roku. Normalnie idealny. Zero chaosu, marudzenia i żadnych ofiar.
Nie, tak.
I bez kosztów.
Czemu miałyby być koszty?
I wychodzi na to, że mamy fajną miejscóweczkę. Namiot! Czy to jest wliczone w cenę, co?
No to wychodzi, nieprawdaż?
Rewelka! Aż nie do wiary, jak to cudownie.
Czemu w to nie wierzysz? Przecież to normalka. Normalka, nie?
Georgie, nie!
Muszę znaleźć bransoletkę, nie mogę tak żyć.
Witajcie, jestem Malcolm. Przynieść państwu coś do picia?
Ja polecam zwykłą kranówę. Malcolm świetnie nalewa kranóweczkę.
Tak.
Krewetkowy koktajl?
Bardzo chętnie.
Tak.
A wiecie, co jest jeszcze lepsze? Ta, e, ta w połowie zjedzona porcja nachosów.
Polecam specjalność. Nasza popisowa wieża z owoców morza. Może zerkną państwo na listę specjalnych koktajli?
Uuu, no oczywiście, że zerkniemy.
Uuu, będzie żałował, że zerknęli.